Siemanko, Abiszonie, witam wszystkich. Proszę Państwa, jest dziewiętnasty, imieniny obchodzi Paweł, Piotr, Ziemowit, rybki cały dzień. Walą jak szalone, więc jak masz wolne, to ciśnij na ryby, nie marnuj dnia. Ładna pogoda, mróz był w nocy, u mnie bynajmniej. E, Szron zostawił na trawie, ale to nic, nic takiego groźnego, proszę Państwa. Kotek już nakarmiony, wessał drugą porcję, codziennie taką saszetkę, to ja myślę, że on, kurde, się poczuje lepiej. Nie samym mięsem kot żyje. To tam pewnie są jakieś warzywa, w tym to też dobrze. No i co? I listonosz z samego rana. Kurde, czego obszczekujesz? Doniósł mi coś od użytkownika B D osiemdziesiąt sześć na Allegro żywołapki. On mi przesłał wcześniej żywołapki, na którą złapałem szczura i parę myszy. A teraz przysłał mi, no ja podejrzewam, co to jest, ale zobaczymy, jak to wygląda. Patrzyłem, Patrzyłem z rana, to jeszcze nie pora, jeszcze Brunon dzisiaj chyba nie będzie kotwiczył, tam brakuje z trzydzieści czterdzieści subów. Także, tak jak powiedziałem, będzie cztery tysiące subskrypcji na kanale, to Brunon będzie bawił się doskonale. Dziś w planach mam już przynajmniej kotwy zrobić i szkielet pod zadaszenie tutaj, żeby na ten parnik było miejsce i ogólnie jakaś taka właśnie dobudówka. No ale mam dzisiaj wyjazd, więc poniedziałki u mnie to jest taki trochę rozdupcony dzień, szczególnie że dni są coraz krótsze, ale kurde, taka fajna pogoda. No ale nic, no. Tak to już jest, proszę Państwa, dlatego Bóg dał nam dar planowania, ażebyśmy mogli planować. Jeśli ma zajęty poniedziałek, to rób tak, żeby kurde ten z robotą się wyrabiać w inne dni, a na poniedziałek ustawić taką, żebyś zdążył. Nie, kuski? Dobrze mówię z samego rana? O kurde. Co jest? Kota się wystraszyły. Ty, kurde, klakier. A gruby się zrobił ciężki? Jak trzy koty. Siemanko, dziewczyny. Już się wkurzyły, kurde, bo kota wpuścił. Już mam przesrany cały dzień. Nie, Bruno, ile ty ważysz? Ludzie pytają. Kurde, z pół tony. <laughs> Piszą, że same jaja z trzy kilo. Kurde, trzy kilo mało. Bruno. Kurde, oszołomie. Hmm? Po kozach wyczyści. Zostawiły coś? Hmm? Zobacz, jakie dary ci zostawiają. Przylizuwa. Hmm? Jaka tu szczelina, czemu ja tego nie zapiankowałem, ty? Kurde. Ale pianka jest, będzie trzeba piankować. Tutaj to też, ja myślałem jakąś zaprawę wcisnąć może. Kleju rozrobić czy coś. Kurde, miałem tyle worków porozpoczynanych różnych klei. To kurde wziął i wyrzucił. Co myślę, a po co ja to kiedy, na co będę używał? A teraz by się przydał taki klej jakiś mrozoodporny.
Powiem wam, że te termąckie króliki naprawdę szybko rosną. Jak je kupiłem, były malutkie. Yy, tak samo ten też był malutki olbrzym, ale on wolniej rośnie. On się wydaje cały czas taki młodziutki. Nieduży jak na swoją rasę, a te już wyglądają normalnie prawie jak dorosłe króliki rasy średniej. Ile ty ważysz, królik? No za dużo nie waży, no tam z trzy kilo. Może. Może więcej? Ale no nie wiem, ile one mają, kurde. No ale widzę, ile przyrosły, że kurde dwa razy większe są. Także póki co, no jestem kurde zadowolony z tego przyrostu i widzę, że ta pasza jest pożytkowana w bardzo dobry sposób. Hmm, moje mieszańce kurde nie rosną tak szybko. No przyjacielu z firmy B D, zaczynamy tutaj unboxing. Zobaczymy, co tym razem dobrego mi wysłałeś. O. Od razu przypominam, że pod każdym filmem jest w opisie info, że można wspomóc mnie, farmę, zwierzęta tu żyjące i nie tylko. Tutaj jest mowa o jakichś przelewach, bo sobie zdaję sprawę, że nie każdy ma, że nie każdy, że nie każdemu się chce, że nie każdy, że tak powiem, jest skory do przelewania obcym ludziom jakichkolwiek pieniędzy i to rozumiem, ale no też jest możliwość właśnie wysłania czegokolwiek, czy to z twojego gospodarstwa, co jest ci w ogóle niepotrzebne, leży, a wiesz, że może mi się przydać, może zrobić dobry uczynek i to wysłać. A jeśli nawet na to nie masz ochoty, i to też rozumiem w pełni, to też prosiłbym o zostawianie coś po sobie, jeśli oglądasz regularnie moje filmy, no w ramach podziękowania zwykłego. Zostaw łapeczkę, czy to w górę, czy w dół, zależy, czy ci się podoba, czy nie dany odcinek. Jak masz czas, chęć, to też fajnie, jak zostawisz komentarz, bo to też działa na moją korzyść, na korzyść kanału, pomaga w rozwoju, zwiększa zasięgi. No a już jeśli naprawdę chcesz, żebym coś zarobił, ale nie chcesz przelać swojej kaski, to wystarczy, że załóżmy raz na tydzień, bo nie mówię codziennie, ale raz na jakiś czas odpal reklamę na moim filmie, nie przewijaj jej. Poświęć dwadzieścia trzydzieści sekund, czy ile tam to trwa, obejrzyj, a dla mnie wpadnie kilka groszy. Grosik do grosika i się zbierze kwota, za którą zrobię coś fajnego i pokażę to na filmach. Dlatego uważam, że jest tyle fajnych możliwości, do pomagania twórcom na YouTubie, że, że tutaj nie chodzi tylko o jakieś przelewy. O, kolejna żywołapka na mysz. Jest, jest, jest. Jest, jest, jest. To mi się przyda na pewno. To mi się przyda na pewno. A tutaj? A tutaj już coś cięższego. To jedną ręką to ja nie dam rady, proszę Państwa. O! Młodzi to lubią, więc nie ma co narzekać. Lepiej cieszyć się yy, ni, ni, nic nie robieniem. Ja pierdzielę. <laughs> Co, Bisonie, ty już myślisz, że coś dla ciebie? Ty, ty, kurde, i tak o ciebie widzowie bardzo ładnie dbają. Już się śmieją, że dbam o ciebie lepiej niż o siebie, kurde. Farmer o siebie też dba jak trzeba. Się nie bój. <laughs> Suko ty, kurde. Ech. No zobaczmy, co tutaj mamy. Na pewno coś, co mi się przyda. O! Tak jest. Do produkcji słupków. E, kurde, może i to dobre będzie. Muszę policzyć tego i, i wyplanować. Zobaczę, jak to się spina. Może to faktycznie będzie dobre. No tak sceptycznie podchodziłem do tego, bo myślę drucikiem szybciej, szybciej. Ale jakby to, kurde, może da radę. Znaczy, w każdym bądź razie, jeśli nie do słupków, to i tak mi to się przyda, bo ja tego, takich obejm, też szczególnie widzę, są grube, niezłe. Yy, to ja takiego czegoś nie mam za bardzo. Yy, tam w sklepie można jakieś dostać, gdzieś tutaj miałem. Ale to takie, kurde, wiecie. A to jest konkretna rzecz. No. Yy, kolega B D yy, yy, mówi, że to kiedyś na złomie znalazł. Yy, pewnie za jakieś grosze kupił. No i leży, leży, u niego się nie przydaje, więc postanowił mi wysłać. O, widzicie jaka postawa? Yy, godna pochwały. Także jeśli ktoś chce takie żywołapki na myszy, widzieliście, że to działa elegancko, wystarczy tylko w dobrym miejscu zastawić, bez żadnej przynęty, wystarczy tam, gdzie mysz przechodzi. Ja to postawiłem na wysypanym zbożu, na szlaku, kurde, że tak powiem, tych myszy i złapałem już kilka, więc działa, działa. Szczura od razu złapałem w pierwszą chyba dobę, albo w pierwsze dwie doby, ale to chyba pierwsza doba była, jak zastawiłem tą większą żywołapkę i do tej pory nic się nie złapało, chyba nie ma już szczura na razie tutaj u mnie. Chociaż no nie wiadomo, te żywołapki są i będą na pewno i to pewnie przez cały rok zastawione w jakichś kątach. E, dla bezpieczeństwa. Dzięki bardzo, B D, jak ktoś chce żywołapki, yy, zapraszam na Allegro B D osiemdziesiąt sześć. Wpisujemy kolejnego darczyńcę, Sebastian Błażejewski, proszę Państwa.
Sebastian Błażejewski, możesz się czuć moim przyjacielem, przyjacielem Abi, kotów, kurde, kur, kurczaków, kaczek, kozów i wszystkich, kurcze. Dzięki za pieniążki, które postanowiłeś przeznaczyć na wyżywienie moich zwierząt, Abi, kotów i jakieś mieszanki zbożowe, które zakupię prawdopodobnie w piątek, bo w piątek mam ryneczek, więc podjadę, coś tam kupię. A dzisiaj jeszcze zakupiłem u weterynarza, byłem środek na właśnie jakieś grzyby, jakieś pasożyty uszu u kotów. No kurde, takie coś, jakieś ten kropelki. Pięć dych, proszę Państwa.
Nie dowierzam.
I jeszcze powiedziała, że trzeba dokładnie wyczyścić, zanim się zaaplikuje, bo inaczej nie działa. Yy, także kota trzeba złapać, wyczyścić najpierw dobrze uszy, a później dopiero aplikować to patyczkiem, więc ja myślę, że taki dziki kot to jak yy, raz yy, takie coś odwalimy, to, to już nie da się pogłaskać za szybko bynajmniej, więc nie wiem, chyba najpierw go do domu będę musiał zabrać. Nie wiem, nie wiem co z tym kotem robić. Kurde, pięć dych takie coś, ja pierdzielę, żebym ja miał króliki leczyć specyfikiem za pięć dych, to ja bym kurde na chleb nie zarobił. Dzięki raz jeszcze, Sebastianie Błażejewski, jesteś wielki. Dziś jednak wyszedł taki dzień y, trochę do niczego, no ale dużo też się udało załatwić, jeszcze trochę roboty jest przede mną. Jutro też ogień. Y, no niestety nie było mnie y, pół dnia, więc no nic nie będę zaczynał, rozgrzebywał, zrobię tylko obowiązki i tyle, więc już więcej nic nie będę dzisiaj Wam przedstawiał. Niech to będzie taki odcinek w ramach podziękowania nie tylko osobom, które dzisiaj na filmie zostały przedstawione, jako osoby wspierające, tylko wszyscy, którzy oglądają moje filmy, którzy już wsparli czy rzeczowo, czy pieniężnie, czy duchowo, czy samymi łapkami, czy komentarzami, wszyscy, co się w jakiś sposób najmniejszy czy większy przyczynili i przyczyniają do rozwoju tego kanału. To możecie się czuć współtwórcami właśnie kanału Szalony Farmer i tego, co z, będzie z tym kanałem się działo w przyszłości. No. Także trzymajcie kciuki, żebym był kiedyś miliarderem. Podzielimy.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.